Cześć, znajdujemy się w Starych Łysogórkach w muzeum na pierwszym piętrze, gdzie zazwyczaj e, tworzymy wystawy czasowe. Tutaj mamy akurat rzeczy etnograficzne związane e, z codziennym życiem naszych dziadków, pradziadków, jak również z, z terenami nadodrzańskimi. Pokażę Wam kilka eksponatów, które większość z nas, większość z Was może znać, ale w szczególności e, młodzi uczniowie, którzy przychodzą do muzeum, stykają się z tymi eksponatami nieraz pierwszy raz. Tu mamy taki eksponat, który służył nam do noszenia wody. Można było sobie w taki sposób tu założyć, zaczepić o tutaj dwa wiadra przykładowo z wodą, pobrać wodę ze studni, no i można było następnie pójść do swojego gospodarstwa, no i wykorzystać wodę, którą wcześniej się pobrało. Tu z kolei, jeżeli można byłoby, to mamy pokazany właśnie fajny kawałek historii, ponieważ tu mamy taki dziwny eksponat, na którym jeszcze widnieje data. Nie wiemy do końca, czy akurat w tym roku został wyprodukowany ten oto eksponat, ale służyło to do prania, tak zwana kijanka, czyli trzeba było zejść nad rzekę ze swoimi ubraniami, można było je zamoczyć i taką kijanką można było rzeczy po prostu prać no, w taki właśnie sposób. Trochę potem technika poszła do przodu, no i widzimy tu pralnię, która już w okresie P R L-u przez naszych rodziców była używana na co dzień. Tu mamy też taki dziwny trochę eksponat, trochę ciężki, z przepisem. Pokażę Wam ten przepis. Nie potrzebujący oczywiście kabla. Większość z Was wie na pewno, do czego to służyło, ale młodsi często mają z tym problem w muzeum. Dopiero gdy otworzymy, to uzyskujemy odpowiedź, że jest to eksponat do robienia gofrów. Oczywiście nie potrzebuje on kabla, prądu, ponieważ wystarczyło go po prostu mocno nagrzać i można było takie gofry no, zjeść. Oczywiście, tak jak dzisiaj na co dzień, też możemy w różnego rodzaju cukierniach takie gofry zjeść. Coś dla pań teraz. Używane na co dzień dzisiaj też takie prostownice, falownice. Kiedyś kobiety też chciały i wyglądały zresztą przepięknie na co dzień i takim dziwnym eksponatem można było zrobić sobie też piękne fale na włosach, na głowie. No i na koniec taki eksponat związany bardziej z Odrą, z zimą, e, czyli łyżwa do jeżdżenia, do, do jeżdżenia na lodzie. Ciekawostka taka, jeden pan, który u nas był właśnie w muzeum, opowiadał, że no był właśnie na łyżwach, tylko że miał nowe buty, które uległy zniszczeniu właśnie wskutek jazdy na takiej oto łyżwie. No i miał trochę małe problemy, ponieważ no wtedy nie było e, aż tylu butów i aż tylu pieniążków, żeby można było sobie na co dzień kupywać nowe buty. Też taka ciekawostka dla dzieciaków, które też mają no nieraz problem, do czego służył taki dziwny ich zdaniem eksponat.